Szukam raju. Rozmowy, które mogą inspirować.
A co jest dla ciebie, ojcze, rajem?
No, trudne pytanie.
Ojciec Paweł Drobot w drodze do raju.
Ale i ciekawe. Myślę, że raj to jest miejsce, skąd pochodzę i miejsce, dokąd zmierzam.
A znasz drogę, ojcze, do raju?
Drogę. Jest ktoś, kto tą drogę pokazuje.
A można na skróty?
I na skróty? Ja myślę, że każdy ma swoją drogę i dla jednych to są skróty, a dla, dla jednych wydają się, że to są skróty, a dla drugich jest to normalna droga. Nie ma skrótów chyba.
Mamy takie miejsce, gdzie wszyscy idziemy różnymi drogami.
Tak, coś takiego. Dla jednych ta droga może na przykład zajmować kilometr, użyję miar ziemskich. Jeżeli przełożymy to na czas, ktoś może tą drogą iść dwadzieścia lat, ktoś może iść pięć lat, ktoś może iść dziewięćdziesiąt lat.
Mhm. Papież Franciszek mówi, że czas jest ważniejszy od przestrzeni.
No właśnie, to jest to, to jest ta droga.
A ja lubię autostop. Można tam autostopem?
Autostop. Na tej naszej drodze mamy coś takiego jak autostop, czyli jest ktoś, kto nas, kto nam pomaga, żeby samemu nie iść. Jest coś takiego.
Z autostopem to jest tak, że trzeba mieć trochę odwagi, żeby stanąć, żeby pokazać bezradność i żeby zaufać temu, który nas podwiezie.
No właśnie, masz rację. Trzeba pokazać bezradność i zaufanie. No i to jest to, autostop.
Pamiętam, jak przez całą Francję kiedyś jechałam autostopem i najfajniejszy moment to był szalony Włoch, który po prostu pędził gdzieś na wakacje i specjalnie nadłożył dwieście kilometrów, żeby dowieźć do celu. Bezinteresownie, z włoską fantazją. Takich fantastów mamy często na naszej drodze.
Jeżeli chodzi o drogę do raju, to tak, jest dużo takich szaleńców, którzy, którzy są w stanie zmienić tą drogę, żeby autostopowicza dowieść na miejsce, gdzie chce on dotrzeć.
Za autostop nie płacimy, a jak z naszą podróżą do raju?
Tak samo. Powiem jasno, autostopem dla mnie jest przestrzeń, którą nazywamy Kościołem, czyli to jest wspólnota. I spotkałem na swojej drodze wielu ludzi, którzy zmienili swoją drogę po to, żeby mnie podwieźć bliżej raju. Jeżeli popatrzymy na przewodnika, to dla mnie takim przewodnikiem jest Jezus Chrystus. Sam powiedział zresztą, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Mówi, że tym czymś, co pozwala nam, abyśmy szli, jest zbawienie i to jest właśnie za darmo.
I jest jeszcze taka prawidłowość, że jak sami zostaniemy podwiezieni, to potem łatwiej nam świadczyć tę pomoc innym.
Racja. No bo cóż, doświadczając dobra, każdy człowiek chce się dzielić tym dobrem. Na tym to polega.
Jaki jest klimat w raju?
Ja myślę, że tam jest lato. Zimy chyba tam nie ma, ale jest tam wiosna, taka przyjemna, piękna wiosna i nieustanne lato. Nie ma tajfunów, nie ma mroźnych zim, gradu nie ma. Chyba tak tam jest.
Ojciec Joachim Badeni opowiadał, że dla niego raj to jest morze Coca-Coli i dobra kiełbasa.
Myślę, że to też może być sprofilowane pod kultury, no bo dla nas Europejczyków to pewnie raj tak mógłby wyglądać. Natomiast no, teraz zastanawiam się rzeczywiście dla Eskimosów.
Ciepło? Słońce? To chyba niekoniecznie, nie?
No właśnie.
To jest miejsce, gdzie człowiek czuje się na swoim miejscu i w swoim domu. I miejsce jest dla każdego. Dla każdego. Tylko trzeba wsiąść i pojechać.
Albo stanąć i odważyć się, poprosić o pomoc.
Tak, tak. Czekać, wyciągnąć dłoń, powiedzieć chcę i tyle.
Czy możliwy jest raj na ziemi?
Raj na ziemi jest możliwy, ale nie w pełni. Jezus nazywał to ziarna Królestwa Bożego, ziarnami Królestwa Bożego i każdy gest miłości, troski, solidarności, życzliwości dla drugiego człowieka, tej takiej bezinteresowności w podwiezieniu autostopem, czasami również zmiany planu mojej drogi, jeżeli tego autostopowicza znajdę, to są takie doświadczenia raju, drogi do raju, o, tak może lepiej. Ale jeżeli mam kierunek, w którym idę, to już jest bardzo dużo, bardzo dużo.
Szukam raju.
Szukam raju.
Kolejna rozmowa już za tydzień.